Cześć kochani, witam Was mikołajkowo w specjalnym filmie przygotowanym dla tych osób, które no, zdążyły wczoraj zadać pytania swoje, takie darmowe, z okazji Mikołajek, czyli dziesięciu szczęśliwców. Tak naprawdę było tych osób jedenaście, ale no gdzieś się straciła ta jedna osoba, więc jeżeli jeszcze do mnie ta osoba napisze, no to już odpowiem po prostu mailowo na jej pytanie. Natomiast te osoby, które się zgłosiły, które ze mną się skontaktowały, są w tej szczęśliwej dziesiątce. Dostały ode mnie numerek, każdy ma swój, więc ja tutaj nie będę operować waszymi imionami, tylko będą numerki i będę odpowiadała za chwileczkę na wasze pytania. Przypominam dla pozostałych, którzy po prostu nie zdążyli do dziesiątki się załapać i chcieliby coś dla siebie zyskać, ale no nie zdążyli po prostu w tej dziesiątce się znaleźć. Kochani, cały czas trwa promocja mikołajkowa, czyli minus pięćdziesiąt procent, tak jak to było z okazji Black Friday, minus pięćdziesiąt procent na wszystkie usługi, na wszystkie rodzaje czytań, na pojedyncze pytania tak samo. Więc zachęcam do zamawiania sobie takich czytań. Mogą to być czytania na przykład na miłość w roku dwa tysiące dwudziestym. Mogą to być takie w ogóle rozbudowane czytania roczne, które ja nagrywam w postaci prywatnych filmów. Macie tylko wy do nich dostęp. No i teraz są w bardzo atrakcyjnych cenach. Dzisiaj, czyli piątek, sobota i jeszcze do niedzieli, do godziny dwudziestej czwartej złożone zamówienia wchodzą w skład jak gdyby tutaj promocji mikołajkowej. No i macie wówczas pięćdziesiąt procent ceny takich czytań czy usług, nie wiem, rytuałów, no co tam potrzebujecie. Jeżeli macie jakieś pytania, to po prostu zachęcam, żeby się ze mną skontaktować, napisać do mnie. Maila macie podanego w opisie kanału. Będzie też zapewne w przypiętym komentarzu. Ja sobie tutaj jeszcze cały czas intensywnie tasuję karty, podczas kiedy do Was mówię. No i co jeszcze? Odpowiem na pytania tych osób, które tutaj się zgłosiły, czyli ta dziesiątka. Na końcu jeszcze będzie taki przekazik, takie coś na zasadzie wyboru dla wszystkich, no bo są Mikołajki, więc też tak Was nie mogę zostawić bez, bez żadnego prezentu tak naprawdę, bez jakiegoś małego, chociaż drobnego upominku z mojej strony. Więc na końcu dla cierpliwych, którzy tutaj poczekają, odczekają do samego końca, no albo sobie przewiną gdzieś tam do końcowych minut, no to będzie właśnie taki przekaz wyboru.
I teraz, kochani, sobie zaraz będziemy wróżyć. Ja sobie tu jeszcze przełożę te karty. Słuchajcie, bo zbliżają się święta wielkimi krokami, także to też jest jakby już ostatni dzwonek na zamawianie w grudniu tych czytań rocznych na cały rok dwa tysiące dwudziesty, gdyż ja po prostu no, od Wigilii tak naprawdę aż do końca roku, no to już wchodzę w taki okres świąteczny, okres odpoczynku, też okres przeznaczony dla rodziny, no więc ja już tam wtedy nie będę tak intensywnie pracowała po prostu. Coś tam będzie się pojawiało na kanale w ramach jakichś takich ogólnych rzeczy, ale to tak bardziej z doskoku, może coś wcześniej nagram, no może wtedy coś nagram w tym okresie, to trudno powiedzieć, ale dla mnie to będzie już taki, wiecie co, okres zwolnienia tempa, wyluzowania, no po prostu odpoczynku. Każdy takiego odpoczynku potrzebuje, zwłaszcza kiedy są święta, no chcemy pobyć z rodziną, chcemy odpocząć, jest to zupełnie naturalne. Więc y, teraz jeszcze jest taki czas, kiedy najlepiej takie zamówienia składać. Dobra, kochani, przechodzimy sobie do odpowiedzi na wasze pytania. Osoba, która ma numerek jeden, yy, pani mhm, urodzona i pan mhm, urodzony. Jak potoczy się ten związek pomiędzy państwem? Jak on się potoczy? Tutaj mamy tak, siódemeczka kielichów, karta świata, dziewiątka kielichów. Yy, Tutaj będzie coś takiego na zasadzie podejmowania jakiejś decyzji, yy, dlatego że no, jesteście Państwo w jakimś takim zawieszeniu. Ta siódemka kielichów mówi o tym, że być może ktoś tam ma jeszcze jakieś inne opcje, być może nie do końca tutaj jest z Wami um, i tylko z Wami, bo jest też karta świata, takie otwarcie się, dziewiątka kielichów, no ktoś tutaj jakby tak lubi sobie pokorzystać z życia, tak bym to powiedziała. Mamy dwójkę buław i kartę wieży. Na końcu mamy czwórkę kielichów. No, te karty mogą świadczyć o tym, że ktoś tutaj będzie na kimś próbował jednak wymusić podjęcie jakiejś decyzji, czyli na przykład na zasadzie, no określ się, czego ty tak naprawdę ode mnie chcesz, albo jesteśmy razem tak całkiem, albo nie, bo nie da się tego robić na pół gwizdka, tak jakby. No i może tutaj dojść do rozstania. Może nie musi, bo ta wieża może jakąś kłótnię oznaczać, ale potem mamy czwórkę kielichów, czyli jakieś niezadowolenie, no coś po prostu takiego, że e, jesteśmy rozczarowani relacją, więc no nie pokazuje mi się to tutaj jakoś tak najlepiej niestety. Osoba numer dwa to jest pani hmm, hmm, urodzona. Czy ułoży się wszystko pozytywnie w moim życiu uczuciowym? Czy tutaj ułoży się u pani pozytywnie, jeżeli chodzi o życie uczuciowe? Czy się u pani ułoży to pozytywnie, to życie uczuciowe? No zaraz zobaczymy. No jest tu jakiś rodzaj przemęczenia, nie wiem, może pani kończy jakiś związek, bo ta dziesiątka mieczy to tak Nie, nie za ładnie wygląda, jakiś okres zmęczenia, jeszcze dziesiątka buław do tego. Może Pani być um, albo przytłoczona swoją samotnością, albo po prostu być w takim związku, który już po prostu chyli się ku upadkowi, już wiadomo, że nic z tego nie będzie. Ale karta gwiazdy w połączeniu z kartą wiary, tutaj są duże nadzieje na to, że się sprawy poukładają i rzeczywiście się poukładają, dlatego że kończy nam się to kartą cesarza, więc jak najbardziej jeszcze jest as kielichów, będzie nowa miłość prawdopodobnie i tutaj będzie taki wpływ gwiazd, czyli coś takiego może się pojawić z przeznaczenia i też taki partner, no wymodlony bym powiedziała. Czyli Pani modlitwy, Pani prośby zostaną wysłuchane, natomiast może się to nie stać jeszcze tak szybko, jakby też Pani chciała, ale rzeczywiście trzeba tutaj mieć pozytywne nastawienie, bo będzie Pani jeszcze szczęśliwa i będzie Pani miała poukładane życie uczuciowe. Teraz Pani numer trzy, Pani hmm, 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 urodzona i partner Pani urodzony. Mhm. I jaki będzie dla Państwa rok dwa tysiące dwudziesty pod względem partnerskim? Jaki będzie tutaj dla Państwa ten rok dwa tysiące dwudziesty pod kątem partnerskim? Co tu się dla Państwa będzie działo? Oj, mamy siódemkę mieczy. Ktoś tutaj może być nieszczery do końca, ktoś tutaj oszukuje. Siódemeczka buław, siódemka kielichów. Te siódemki mi się tutaj nie podobają. No na końcu mamy króla buław. To tak jakby mężczyzna taki jakiś, no lecący gdzieś tam w kulki, że tak powiem, na boki. Chociaż mamy też króla denarów, czyli no tutaj pokazuje się to jako um, stały związek, aczkolwiek no, mogą być tendencje do jakichś takich przygód. Nie podobają mi się tutaj siódemka mieczy, siódemka buław, siódemka kielichów, no bo um, tu może być jakiś rodzaj takiego niedopowiedzenia, czyli po prostu, nie wiem, bo być, być może Państwo jeszcze nie są razem i to jest tylko taki związek, no, zmierzający do stałego związku. Ym, albo tutaj Pani na przykład może mieć e, jakiegoś po prostu jeszcze adoratora z zewnątrz. No ktoś tutaj będzie miał dodatkowe opcje i będzie jakiś, jakiś rodzaj nieszczerości, bo siódemka kielichów, no że pojawia się więcej niż jedna osoba być może. Tutaj mamy króla denarów, króla buław. Ja nie wiem, czy to są ci sami mężczyźni. E, dziwnie to trosz, troszeczkę tutaj wygląda. Jeszcze może dołożymy kilka kart. Tu jest trójka denarów, czyli będzie jakaś praca nad tą relacją. Tak, ktoś się boi kogoś stracić. Ktoś jest tutaj takim e, osobnikiem dominującym. No karta śmierci, coś się zmieni. Więc może to, tak, i głupiec, jakiś nowy początek. Śmierć starego, nowy początek. Może być tak, że Państwo po prostu po okresie jakichś tam niedopowiedzeń, jakiegoś takiego zastanawiania się, nieumiejętności wyboru. Po prostu w końcu się ktoś tutaj określi i zechcecie Państwo popracować nad tą relacją, zrobić dla siebie jakiś taki nowy początek, zapominając o tym, co było, jeśli tam były jakieś nieporozumienia, ktoś tam nie był do końca z kimś szczery, ktoś tam rozważał jeszcze jakieś inne osoby, brał pod uwagę, no to może to oznaczać taki e, definitywny koniec z tym i dążenie do bardziej takiego stałego, układnego związku. Mam nadzieję, że to jest tak właśnie pozytywnie nam się tutaj pokazuje. E, następna pani numer cztery, urodzona. Mhm. E, czy będę miała miłość w dwa tysiące dwudziestym roku? Rozumiem, że to pytanie chodzi tutaj po prostu o to, czy pani spotka kogoś, z kim pani będzie no, w stanie stworzyć związek, czy po prostu, czy pani się zakocha, tak? Czyli czy ktoś taki do miłości się trafi w roku dwa tysiące dwudziestym. Czy ktoś tutaj przyjdzie taki do miłości? Tak, mamy tutaj asa kielichów, jest zakochanie, rycerz kielichów jak najbardziej, ale tutaj um, musi pani się jakby określić, bo u pani jest coś takiego i to mogło być w poprzednich związkach też, że takie kurczowe jakby trzymanie się partnera, taka obawa, że on odejdzie, gdzieś tam jakieś lęki, taka próba kontrolowania, nie do końca zaufanie w tym związku, jakieś tutaj kalkulacje, takie, że nie wie pani na czym stoi, jakiś balans. Tu mamy dwójkę mieczy, dwójkę denarów, to są aż dwie takie karty, kiedy my po prostu nie mamy równowagi jakiejś, więc albo pani nie zakończyła jeszcze definitywnie jakiejś starej relacji, czyli ona fizycznie się zakończyła, ale pani w myślach ma jeszcze tego człowieka, albo po prostu ma pani taką tendencję do tego, że no jak ktoś się pojawia w pani życiu, to są takie podświadome lęki, że ta osoba odejdzie, jest taka próba być może no, zatrzymania tego partnera przy sobie, kontrolowania sytuacji, takiego stłamszenia troszeczkę. I na to trzeba uważać. Będzie zakochanie, będzie jakaś nowa miłość, mogą być spotkania, mogą być randki, ale tutaj nie jest pokazane, czy wyniknie z tego coś więcej. Bo tu jakby no musi pani też przełamać te swoje schematy, te swoje takie lęki, obawy wewnętrzne, takie blokady. No i wtedy będzie pani w stanie stworzyć z kimś po prostu ten taki satysfakcjonujący związek, o którym wszyscy marzymy. Pani numer pięć, urodzona hmm, hmm, hmm. I pan hmm, hmm, urodzony. Czy on ma żonę lub dziewczynę? No cóż, zobaczmy. Czy on ma żonę lub dziewczynę? Żony raczej nie ma, bo jest odwrócona czwórka buław, czyli nie, raczej nie ma swojej rodziny.
Być może on się w tym momencie skupia na pracy, na rozwoju wewnętrznym. On jest prawdopodobnie zakochany, może mieć kogoś, no bardziej dziewczynę bym powiedziała, ale może to być też takie, powiedzmy, uczucie, które dopiero wykwita, rozpoczyna się, może mieć formę uczucia platonicznego, bo przede wszystkim no, mamy tą czwórkę buław odwróconą, więc ja tutaj czytam jako ym, po prostu sytuację, gdzie on nie ma żadnej rodziny, takich zobowiązań, jakiegoś wspólnego domu z kimś na zasadzie żony. Rycerz denarów, arcykapłanka, no to jest po prostu praca, skupienie na sobie, taka praca wewnętrzna i on tutaj jest w okresie transformacji, jakichś dużych zmian w swoim życiu. Karta śmierci, karta rydwanu, to jest taki moment przełomu w jego życiu. On mógł się właśnie w ostatnim czasie zakochać albo właśnie teraz przyjdzie do niego jakieś takie porażające uczucie, że on się po prostu zakocha, że to będzie tak jakby e, grom z jasnego nieba, że tak powiem. No albo on po prostu gdzieś wyjechał, czy wyjedzie w najbliższym czasie, no i tam spotka jakąś miłość. Natomiast na chwilę obecną myślę, że żony nie ma, dziewczynę być może, ale raczej bym powiedziała, że to jest coś takiego bardziej w początkowej fazie, bo tu się żadna kobieta konkretna przy nim nie pokazuje. Bardziej właśnie taki potencjał do tego, żeby się zakochać w kimś i być może jest zakochany, ale to bardziej takie platoniczne uczucie, takie dopiero świeże, rozpoczynające się. No a być może kogoś właśnie pozna na jakimś wyjeździe po prostu w najbliższym czasie. Pani numer sześć, urodzona. Hmm, hmm. Czy dostanę pracę w firmie hmm, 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 z Krakowa? Czy pani dostanie tę pracę? Zaraz sobie zobaczymy. Czy dostanie pani tę pracę? Czy ta rozmowa kwalifikacyjna tutaj zaprocentuje? Tu mi jakaś karta została, już sobie zabieram. I czy dostanie pani tę pracę? Czy ma pani szansę na to, żeby tę pracę dostać? Czy ma pani tutaj szansę na to, żeby tę pracę dostać? Ja powiem tak, że jak najbardziej jest taka praca. Król denarów to symbol właśnie tej firmy. No pani ma piątkę denarów, tu może być teraz nieciekawa taka sytuacja finansowa. Proszę też wyjść z takiego myślenia, że nie mam tej pracy, że jest brak, że ciągle mi brakuje pieniędzy i tak dalej. Przetransformować trochę swoje myślenie. Tu jest gwiazda w tej sprawie, więc pani nadzieje mogą się spełnić. Jest cesarzowa, potencjał na stałą pracę, chociaż zaczyna pani od pazia mieczy, czyli tam się trzeba będzie trochę douczyć, podszlifować swoje umiejętności. Może to być praca taka na okres próbny, na zasadzie jakiegoś stażu, właśnie takiego popróbowania, ale trójka kielichów może nam świadczyć o tym, że zostanie podpisana umowa, że będzie pani świętowała, że po prostu no, ktoś z tej firmy się do pani odezwie i że rzeczywiście będzie szansa na tę pracę. Pani numer siedem, pani hmm, hmm, urodzona.
I pan mhm, urodzony, tak, czy zalegalizujemy nasz związek? Bo tam y, właśnie chciałam tutaj dopowiedzieć, bo pani jest jedną z tych osób, która tak jakby zadała dwa pytania y, w ramach jednego, więc no tu, żeby było sprawiedliwie, ja mogę odpowiedzieć tylko na jedno pytanie jednej osoby, ponieważ takie są zasady i no nie mogę ich złamać dla nikogo, ponieważ no wtedy te inne osoby również e, mogłyby mieć pretensje o to, że one miały tylko możliwość zadania jednego pytania, natomiast, że tutaj odpowiedziałam na dwa, więc odpowiadam na to pierwsze pytanie, czyli czy zalegalizujemy związek, czy po prostu ten związek będzie taki formalny, tak? Czy będzie małżeństwo, innymi słowy, z tym panem? No zobaczymy sobie. Tutaj mamy szóstkę denarów, dziewiątkę kielichów, sprawiedliwość. <laughs> No myślę, że tak. Mamy co prawda dziesiątkę denarów odwróconą, bo to może pokazywać nam sytuację taką, ponieważ mamy trójeczkę buław, tu jest paź denarów. Ja bym powiedziała, że zalegalizujecie Państwo, ale że to nie będzie tak szybko, jakby Pani chciała. Czyli nie od razu. Nie od razu też może być na przykład, bo nie wiem, czy Państwo razem mieszkają, nie od razu może być wspólne zamieszkanie, wspólna taka rodzina, wspólny budżet i tak dalej, ale no szóstka denarów to jest taka wzajemność, tu jeszcze mamy dziewiątkę kielichów, może wskazywać na jakiś ślub, uroczystość weselną, karta sprawiedliwości, czyli jak najbardziej tej sprawiedliwości stanie się zadość. Tam był też paź denarów, może być taka sytuacja, że na przykład no jakieś dziecko na świecie się pojawi, czy już się pojawiło na przykład, być może macie Państwo wspólne dziecko, no i że to dziecko będzie też takim bodźcem do tego, żeby właśnie ten związek zalegalizować, ale niekoniecznie. Może to być po prostu taki powolny proces, ale wszystko tutaj, wydaje mi się, zmierza faktycznie ku legalizacji. Na pewno Pani będzie na to naciskała w jakiś tam sposób, ponieważ jest to dla Pani ważne i to tutaj widać. Dobrze, Pani numer osiem, Pani hmm, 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 urodzona. Hmm, hmm, hmm. Czy uda mi się wyremontować dom, który dostałam w spadku? Czy Pani uda się wyremontować ten dom, który Pani otrzymała w spadku? Zaraz sobie to zobaczymy. Czy uda się Pani wyremontować ten dom, który Pani otrzymała w spadku? Mhm. Czy Pani się uda ten dom wyremontować? Ja powiem tak, przy wsparciu jakiegoś mężczyzny, jakiegoś takiego mężczyzny rzeczywiście zaradnego, być może takiego dynamicznego, jakiegoś autorytetu, tutaj może Pani ten dom wyremontować. Widzę Królową Mieczy, widzę kartę Maga, więc Pani tutaj będzie miała dobry plan na to, jak to zrobić krok po kroku. Paź buław jest odwrócony tutaj.
Nie wiem, czy ten paź buław nie oznacza po prostu tego, że no pani jakby sama nie da rady tego zrobić, że tutaj to po prostu przerasta pani możliwości jak gdyby i tu trzeba będzie się zwrócić właśnie do jakiegoś prawdopodobnie starszego mężczyzny, może kogoś z rodziny, może jakiegoś fachowca, nie wiem, trudno mi powiedzieć, natomiast tak to mi się tutaj pokazuje, że pani bardziej od logistyki, od przemyślenia tego wszystkiego, no a mężczyzna od działania. Może to jakiś pani partner, nie mam pojęcia. W każdym razie tutaj widać ruch, widać ogień, także jak się Państwo wspólnie do tego zabierzecie, to powinno się udać. Pani numer dziewięć, urodzona i pan urodzony. I czy nasze małżeństwo przetrwa, czy się rozwiedziemy? Czy Państwa małżeństwo ma szansę tutaj przetrwać, czy jednak będzie rozwód? Czy to małżeństwo ma szansę przetrwać, czy jednak dojdzie tutaj do rozwodu? Na razie pokazują nam się fajne karty takiej stabilizacji, bo pani tutaj mówiła, że no nie ma tego wspólnego zamieszkania, że jesteście Państwo w oddzieleniu. Ja myślę, że ma szansę przetrwać to małżeństwo, ale tutaj no, myślę, że będą Państwo do tego dążyć, żeby jednak zamieszkać wspólnie, bo mamy tutaj tą czwórkę buław, no to jest karta wspólnego domu, rodziny, poczucia bezpieczeństwa. Na chwilę obecną tego nie ma i pokazuje się tutaj całkiem fajny, dobry związek, tylko właśnie no, za mało czasu Państwo spędzają razem, nie ma tego wspólnego zamieszkania, więc jakby ta więź no, nie jest taka silna, jak być powinna. Natomiast siódemka denarów, jest tutaj potencjał na przyszłość, żeby pracować nad tym związkiem, żeby może spróbować jakoś ten wspólny dom stworzyć i wtedy rzeczywiście ma to szansę. No musieliby Państwo faktycznie razem zamieszkać, więcej czasu mieć dla siebie, więcej go spędzać razem, no bo tu jest po prostu kwestia budowania więzi. No tak na odległość można jakiś tam czas funkcjonować, ale no na pewno nie przez dłuższy okres. Także tu trzeba to przemyśleć, ale oczywiście jest szansa na ratowanie związku. Jakiegoś tam takiego dramatycznego końca tutaj nie widzę. I pani numer dziesięć, ostatnia osoba. Pani hmm, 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 urodzona hmm, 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 i pan hmm, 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 urodzony. Hmm, hmm, hmm. <laughs> Ładnie to chyba musi brzmieć, jak tak robię sobie. Hmm, hmm, hmm. Może zamiast tego powinnam robić ho, ho, ho. Komuś tam się ostatnio spodobało to moje ho, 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 <laughs> więc nie mogło go zabraknąć. Dobrze, no i pani i pan. Jak ułoży się Państwa relacja? Oto pani tutaj pyta, jak ułoży się Państwa relacja? Jak ułoży się ta relacja? Zaraz zobaczymy. Nie pyta pani tutaj o jakąś tam perspektywę czasową, więc ja powiedzmy powiem to może na najbliższy rok czasu, bo to też nie ma sensu jakoś pytać bardzo, bardzo daleko.
Jak ta relacja się ułoży? Nie wiem, czy Państwo mają dziecko wspólne, bo może tak być, bo nam się pokazał paź kielichów. Mam takie wrażenie, yy, no, że tutaj może być, jeszcze sobie dołożę, ale są kochankowie. Dogadacie się Państwo. O, może jakieś drugie dziecko jeszcze, nie wiem, yy, będzie się szykowało. Jeżeli nie ma dzieci, to proszę się tymi paziami tak bardzo nie przejmować. Ale mamy tutaj piątkę kielichów i czwórkę denarów. Ktoś tutaj jest em, rozczarowany, bo być może druga strona za mało czasu poświęca, bo przeważnie pracuje, e, nie jest też taka otwarta emocjonalnie, nie mówi o uczuciach i może ktoś tutaj czuje się zraniony. I tu trzeba po prostu poważnie porozmawiać, przycisnąć, popracować nad związkiem, żeby też wróciła taka wzajemna fascynacja, bo jest tutaj fajny potencjał. Jeżeli Państwo jesteście razem, no to się Państwo dogadacie po prostu. Być może właśnie będzie kwestia tych dzieci, ale niekoniecznie, bo wcale paziowie też dzieci oznaczać nie muszą, tak być może, ale nie jest to, że tak powiem, obligatoryjne. I teraz, kochani, ci, którzy dotrwali do końca tego filmu, wybierajcie jeden, dwa lub trzy. Powiedzmy, że jest to prezent od Mikołaja. Prezent numer jeden, prezent numer dwa, prezent numer trzy. I tutaj bez zastanowienia sobie wybierzcie, bo ja już losuję karty. To będzie jeden, to będzie dwa, a to będzie opcja numer trzy. Dobra, mamy trzy opcje i teraz takie króciutkie na Mikołajki przekazy dla Was. Dla tych, którzy wybrali opcję numer jeden, mamy kartę pomocy, przepiękna karta. Zwracaj się o pomoc. Przyjmowanie pomocy jest aktem szlachetnym. Czyli, kochani, no u Was może być jakaś taka, um, takie samotne zmagania z czymś, czy z życiem, czy z jakimiś problemami. Nie bójcie się tutaj poprosić o pomoc, bo ktoś jest, ktoś stoi obok, ktoś czeka, ktoś Wam pomoże. A być może to jest też taka, tak odwrotnie należy czytać, że może w tym dniu warto by było, żebyście po prostu zapytali kogoś z waszego otoczenia, no czy ta osoba nie potrzebuje jakiejś pomocy, bo może jest ktoś potrzebujący, kogo wy po prostu nie zauważyliście, a ta osoba rzeczywiście jakiejś tam pomocy z waszej strony potrzebuje. Opcja numer dwa, kto wybrał niezależność, też bardzo piękna karta. Decyduj za siebie, korzystaj z prawa wyboru. Więc tutaj jest może jakaś konieczność dokonania wyboru, podjęcia decyzji i gdzieś tam może oglądacie się na innych, zastanawiacie się, a jakie by to miało konsekwencje dla mojej rodziny, dla mojego partnera, dla mojej przyjaciółki, dla kogokolwiek. I tutaj jest Wam powiedziane, że podczas podejmowania tej decyzji myślcie tylko o sobie, o własnych korzyściach, o tym, co Wy możecie na tym zyskać albo stracić, o tym, co jest dla Was najważniejsze. Niech ta decyzja będzie po prostu podyktowana tutaj Waszymi osobistymi potrzebami, bo to jest widocznie jakaś ważna życiowa decyzja, no i możecie później żałować, że gdzieś tam oglądaliście się na innych, którzy na przykład tak naprawdę mają to gdzieś, co Wy wybierzecie, a nie pomyśleliście o sobie i gdzieś jakaś szansa Wam przeleciała koło nosa na przykład.
I opcja numer trzy dla tych, którzy wybrali możliwości. No popatrzcie, jaka piękna jest ta karta. Co ona nam tutaj mówi? Uwolnij się od przeszłości. Kiedy pozwolisz jej odejść, zrobisz miejsce temu, co nadejdzie. To jest taka klasyczna sytuacja, kochani. Jak chcecie coś nowego przyciągnąć do swojego życia, no to musicie pozbyć się czegoś starego. Chcecie zrobić miejsce w domu na nowe rzeczy, na nowe ciuchy na przykład w szafie, to musicie niestety wywalić stare, bo po prostu no wszystkiego naraz tam zmieścić nie można. A po co też trzymać jakieś stare graty, które już są nam niepotrzebne, tylko się na nie kurzy, nie korzystamy z nich. Tak samo jest, kochani, z różnymi sytuacjami życiowymi. Nie służy nam związek, pomimo prób ratowania nie potrafimy w jakiś tam sposób w nim funkcjonować, no to może najwyższy czas zastanowić się nad po prostu odejściem. Nie służy nam praca, męczymy się w niej, chcemy czegoś innego, chcemy się rozwijać, może warto by było zastanowić się nad zmianą. To jest dobra karta teraz, akurat w tym okresie, jeżeli chodzi o przełom roku, bo zazwyczaj to jest tak, że wraz z końcem starego roku coś kończymy, a wraz z początkiem nowego roku coś nowego zaczynamy. Więc to jest idealny czas na dokonywanie takich bilansów i na pozostawianie tego, co nam już nie służy. Także to dla Was takie króciutkie przekaziki. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, zachęcam jeszcze raz do skorzystania z mikołajkowych promocji. Do zobaczenia i do usłyszenia, kochani.